Dziś elektryczny Harley-Davidson. Na ten jeden dzień postaram się zostawić za sobą wszelkie uprzedzenia do pojazdów elektrycznych, ale też cały ten pseudoekologiczny bełkot i wszelkie filozoficzne dyskusje na temat tego, czy pojazdy elektryczne są fajne i ekologiczne, czy też nie.
Start up the phonograph.
Dzień dobry, Bary Ścigacz kropka p l i dzisiaj chciałbym się skupić wyłącznie na jeździe, bo to właśnie jeżdżenie na motocyklach jest moją rolą i mówienie Wam o tym, jak było. Pierwsze wrażenia są bardzo dziwne. Siadacie na tym motocyklu, wiecie, że to elektryk, ale trochę tak jakbyście zaczynali wszystko od nowa, od zera. Pod prawymi paluszkami macie klamkę hamulca, ale pod lewymi nie ma nic, nie szukajcie klamki sprzęgła, tutaj nie ma żadnej przekładni. Jest tylko manetka gazu, tak jak w tradycyjnym motocyklu. Między nogami macie baterię, bo to, co tutaj widać, to co zajmuje największą część w tym miejscu, gdzie w, w innych motocyklach macie silnik spalinowy, to nie jest silnik elektryczny, tylko to są akumulatory litowo-jonowe dostarczane przez firmę Samsung. Silnik elektryczny znajduje się pod spodem, to jest ten srebrny element. Wracając jeszcze do akumulatorów, ich obudowa, ta skrzynka pełni tutaj również funkcję nośną, to też sama rama nie musi być wielka i masywna. Obudowę akumulatorów pokryto tą samą farbą, co pokrywane są silniki Harley'a, te spalinowe. A jeżeli już mówimy o ciekawostkach, to warto tutaj dodać, że lider projektu nazywa się Kowal. Gość ma polskie korzenie, to znaczy jego dziadek był Polakiem. Oto taki mały polski akcent przy budowie elektrycznego Harley'a. Ale wróćmy teraz do jazdy.
So it won't reboot anything, it has got hold of the socket.
Siadacie, wciskacie przycisk. Najpierw ten, który w normalnym motocyklu uruchamia zapłon.
Doesn't want to do anything. So let go of the switch
I jest tutaj guzik, który normalnie oznacza uruchomienie rozrusznika.
and press the start button. When you press and hold the start button until those lights go green, you step to the side slightly.
Kiedy go wciskacie, Harley zaczyna być gotowy do jazdy. No dobrze, to teraz co znaczy, że jest gotowy? No, znaczy to, że kiedy odkręcicie rolgaz, to zaczniecie jechać. Więc jak już jest gotowy, to trzeba uważać, żeby ktoś nie podszedł do waszego motocykla i nie zaczął się bawić rolgazem, bo po prostu odjedziecie. Trochę tak jak w samochodzie z automatyczną skrzynią biegów, wystarczy nacisnąć pedał gazu. No i tutaj jest podobnie. Ta reakcja jest gwałtowna. Ale o tym za chwilę. Za chwileczkę o trybach jazdy i o tym, w jaki sposób ta moc jest oddawana. Do dyspozycji mamy tutaj sto sześć koni mechanicznych i sto szesnaście niutonometrów momentu obrotowego. Ale trudno porównywać to do motocykla z silnikiem spalinowym, bo odczucia z jazdy są takie, jakby to nie było sto sześć koni mechanicznych, tylko tak jakby było ich około stu pięćdziesięciu, może stu sześćdziesięciu. I takie też jest przyspieszenie. Trudno mi wyobrazić sobie, jaki motocykl miałby szansę z LiveWire'em w starcie spod świateł. I tu nie chodzi wcale o to przyspieszenie od zera do setki w warunkach laboratoryjnych, ale tutaj po prostu odkręcacie manetkę gazu, nie robicie nic więcej. Nie musicie puszczać sprzęgła. Więc to przyspieszenie, jakie osiągacie po starcie od zera do setki, zawsze jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie i nawet po całym dniu jazdy, za każdym razem, kiedy startowałem tym motocyklem, zaskakiwało mnie, jak szybko się rozpędzał. Powiedziałem całym dniu jazdy. Pewnie Was zastanowi, jak to możliwe, że na tych bateriach jeździłem przez cały dzień. No, było ładowanie w przerwie, oczywiście. Zasięg tego motocykla, tak teoretycznie, to między dwieście a dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Producent podaje tutaj wartość dokładnie dwieście trzydzieści pięć kilometrów, przy czym jest to wartość, którą osiągniecie używając tego ekonomicznego trybu jazdy, kiedy będziecie się bardzo łagodnie obchodzić z rolgazem. Mówiąc krótko, wtedy, kiedy będzie to po prostu spacerek. Jeśli włączycie tryb sportowy i będziecie szukać tutaj mocnych wrażeń, to znajdziecie je, ale wykończycie baterię znacznie, znacznie szybciej. Myślę, że jest możliwe nawet zabicie baterii na dystansie poniżej stu kilometrów. Także zasięg trzeba założyć gdzieś pomiędzy sto a dwieście kilometrów. Porównując na przykład do Sportsterów z małym zbiornikiem paliwa, nie jest tak źle. No dobrze, tylko że Sportsterem podjeżdżacie na stację paliw i po prostu zalewacie do niego benzynę i jedziecie dalej. A jak wygląda ładowanie tutaj? No, są dwie opcje. Po pierwsze to klasyczne ładowanie, takie kiedy włączacie kabel do gniazdka i wtykacie przewód tutaj i wtedy to ładowanie w takim zwykłym gniazdku, gdzie macie dwieście trzydzieści woltów, zajmie sporo czasu, kilka godzin. Właściwie to powinniście go zostawić podłączonego do prądu na noc i rano będziecie mieć naładowane w stu procentach te, e, akumulatory. Ale jest też szybsza opcja, czyli takie specjalne gniazdo szybkiego ładowania.
Let's go to London, okay?
Takie ładowarki możecie znaleźć.
So we're going to London. All of the red ones are fast chargers. As I zoom in, it will populate lots more of them.
So you can just, you can find your nearest one. I mean, there's, look, there's three together there within a few hundred yards. The charging stations are a bit like dishwasher adverts. Because we're not looking for them, because we have petrol bikes at the moment, we don't know they're there. It's like if you, if you, you're not buying a dishwasher, you never see a dishwasher ad. The moment you think I'm gonna buy a dishwasher, you realise they're advertised everywhere.
W Warszawie jest na przykład dostępna za darmo w salonie Harley'a w centrum. I w takiej ładowarce ładowanie do osiemdziesięciu procent zajmuje czterdzieści minut. Przy czym rzadko ładujemy z zera procent, więc można założyć, że jeżeli zostało Wam jeszcze piętnaście do dwudziestu procent, to podjeżdżacie do takiej ładowarki, podłączacie go, pijecie w tym czasie kawę, po chwili aplikacja Was informuje na Waszym telefonie, że bateria już jest naładowana w stu procentach, no i możecie jechać dalej. Więc mówiąc krótko, kiedy już sieć ładowarek do szybkiego ładowania będzie lepiej rozwinięta w naszym kraju, będzie to miało sens. Na razie pewnie większość użytkowników tego motocykla, a tacy już są, bo wiemy, że pierwsze zamówienia na LiveWire'a wpadły i w zasadzie to jeszcze przed premierą tego motocykla, taką ostateczną, zanim ktokolwiek na nim jeździł, to już kilka osób go kupiło. No i tym osobom prawdopodobnie pozostaje ładowanie go po prostu przez noc w swoim garażu. To teraz może dwa słowa o tym, co jest tutaj takie jak w normalnych motocyklach, to znaczy tych napędzanych silnikami spalinowymi. No mamy tutaj przecież normalne zawieszenie i normalne hamulce i to też należałoby ocenić. No właśnie, elektryczny Harley jest najlepiej jeżdżącym po zakrętach Harley'em, na jakim jeździłem. No żaden inny nie prowadził się tak fajnie jak ten, zdecydowanie. I ta przewaga jego nad innymi Harley'ami jest duża. Tym motocyklem można bardzo szybko pojechać po zakrętach. I nie zrobicie tego od razu. To znaczy ja nie zrobiłem tego od razu, bo kiedy wsiadłem na niego, to pierwsze trzydzieści czterdzieści kilometrów zachowywałem się bardzo zachowawczo. To dlatego, że wrażenia z jazdy są zupełnie inne. Nie słyszycie silnika, więc trochę tak jakbyście jechali na czymś zupełnie innym. Fizyka jest podobna jak na normalnym motocyklu, ale no nie ma tego hałasu, więc coś jest nie tak. Dlatego początkowo jechałem bardzo wolno i bałem się, że coś się stanie. Ale nic się nie stało. I później, kiedy jechałem coraz szybciej, coraz bardziej agresywnie po zakrętach, to okazało się, że możliwości tego podwozia w tym motocyklu są na naprawdę wysokim poziomie, co bardzo mnie cieszy. Oczywiście ta masa własna, sporo powyżej dwustu kilogramów, nie pozwoli mu zmierzyć się na zakrętach z motocyklami, ze współczesnymi nakedami czy z motocyklami sportowymi, ale tak jak powiedziałem, porównując do innych modeli Harley'a, ten zdecydowanie prowadzi się najfajniej. Czasami mówi się, że motocykli elektrycznych jest w ogóle nie słychać. No to nieprawda, bo ten motocykl jest słychać. Trudno mówić tutaj o hałasie, to jest bardzo cichy dźwięk, ale jednak jest. Już nawet kiedy Włączymy, trudno powiedzieć, odpalimy. Kiedy go włączymy, kiedy, tak jak powiedziałem, LiveWire będzie gotowy do jazdy, on wydaje taki cichutki, delikatny dźwięk po to, żeby przypominać nam o tym, że kiedy odkręcimy rolgaz, to ruszymy. Ja kiedy zaczynamy jechać, to poziom hałasu wyznacza szum opon, szum wiatru, nasz kask, w zależności od tego, jak macie cichy lub głośny kask. No i słychać też troszeczkę przełożenie, przełożenie napędu. Skrzyni biegów tutaj nie ma. Napęd jest przenoszony na tylne koło przez pas zębaty. Nie ma skrzyni, nie ma też sprzęgła. Pełny moment obrotowy i pełną moc mamy dostępną praktycznie cały czas. I to właśnie to odpowiada za odczucia, za te, za te mocne wrażenia z jazdy. Tak jak powiedziałem wcześniej, wydaje Wam się, że macie do dyspozycji ponad sto pięćdziesiąt koni, bo ten motocykl rzeczywiście tak przyspiesza. Precyzja to jest bardzo ważny element. Pierwsze pojazdy elektryczne, na jakich jeździłem, działały w sposób zero-jedynkowy. Jeżeli spotkaliście się z jakimś, nie wiem, tanim chińskim skuterem elektrycznym, to prawdopodobnie zraziliście się do działania. Kiedy odkręca się tam rolgaz, po prostu są szarpnięcia, nie da się tym pojazdem jechać wolno, bo on po prostu tego nie potrafi. Harley potrafi. Można nim jechać pięć kilometrów na godzinę bardzo, bardzo precyzyjnie, dozując sobie ten moment obrotowy przenoszony na tylne koło. Nie ma z tym żadnego problemu. Sama reakcja na gaz jest też regulowana tutaj. Mamy do dyspozycji kilka trybów jazdy, począwszy od e, trybu do jazdy w deszczu, po śliskiej nawierzchni, kiedy ta reakcja jest bardzo, bardzo delikatna, bardzo płynna i wtedy rzeczywiście mamy wrażenie, że to motocykl o mocy pięćdziesięciu koni. Skończą, kończąc na trybie sportowym, tam mamy do dyspozycji już osiemdziesiąt procent tej mocy, tamta reakcja jest bardziej, bardziej agresywna, motocykl wyrywa do przodu, trzeba się mocno trzymać kierownicy. No i mamy tutaj jeszcze do dyspozycji takie manualne ustawienia. Możemy sobie suwakami na tym dotykowym, kolorowym ekranie wybrać, w jaki sposób ma ten motocykl hamować silnikiem. To hamowanie silnikiem oczywiście wiąże się z odzyskiwaniem energii. W jaki sposób ma oddawać moc. Tą moc możemy tymi suwakami jeszcze w stosunku do trybu sportowego, gdzie mamy osiemdziesiąt procent mocy, możemy zwiększyć do stu procent. No i wtedy to już naprawdę robi się prawdziwa wyścigówka. Niech Was nie zwiedzie te sto sześć koni, sto szesnaście niutonometrów w tabelce z danymi technicznymi. Po prostu Trzeba się tym motocyklem przejechać, żeby poczuć to na własnej skórze. Ciężko to porównywać z silnikami spalinowymi, bo z jednej strony są to bardzo, bardzo duże przeciążenia, bardzo dobre przyspieszenie, ale z drugiej strony to wszystko jest potęgowane przez tą ciszę, no bo nie ryczy silnik, a motocykl się dziko napędza do stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę i szybciej. Dlatego te wrażenia z jazdy są takie wyjątkowe i ogólnie jest spektakularnie. Zapomniałem jeszcze wspomnieć o pozycji. Ta jest tutaj dość specyficzna, kompletnie inna niż na innych Harley'ach, zupełnie inna. Tutaj jest bardziej sportowo, nogi mamy podkurczone. Dla niektórych może być to troszeczkę niewygodne, bo to zgięcie nóg w kolanach jest dość mocne. Mnie taka pozycja trochę bardziej sportowa, bardziej agresywna się podoba i do tego motocykla akurat bardzo pasuje, bardziej niż na przykład taka pozycja cruiserowa. Podsumowując, jeżeli oceniamy ten motocykl, przymykając oko na, tak jak już powiedziałem, wszystkie te filozoficzne gadki na temat elektrycznych pojazdów, to trzeba powiedzieć, że jest bardzo precyzyjny, bardzo fajnie jeździ po zakrętach, bardzo skutecznie hamuje. Jest jednym z najfajniejszych motocykli spod znaku Harley Davidson, na jakich jeździłem i na pewno najszybciej jeżdżącym Harley'em po zakrętach. Jeżeli chodzi o dywagacje dotyczące fajności lub nie pojazdów elektrycznych, to zostawiam to na inny raz albo na jakiś felieton. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy okazji kolejnych testów. Kolejne pewnie będą dotyczyły motocykli spalinowych, bo ich jednak wciąż jest i pewnie jeszcze przez długi, długi czas będzie więcej.